Ortodoncja. Leczenie ortodontyczne można rozpocząć w każdym wieku. Przed przystąpieniem do leczenia należy wyleczyć zęby, stany zapalne błony śluzowej oraz usunąć kamień nazębny. Kolejnym krokiem jest wykonanie zdjęcia pantomograficznego, które pozwala na zaplanowanie odpowiedniego leczenia. Podczas konsultacji ortodontycznej wykonywane jest badanie jamy ustnej oraz pobranie wycisków specjalnymi łyżkami. Wyciski są pobierane w celu przygotowania modeli gipsowych szczęk i żuchwy. Na kolejnych wizytach ortodonta dobiera odpowiedni dla pacjenta aparat i ustala plan leczenia. Następnie zakłada indywidualnie przygotowany aparat. Leczenie ortodontyczne służy nie tylko zachowaniu zdrowia zębów i przyzębia, ale sprzyja także dobremu samopoczuciu dzięki uzyskaniu pięknego i promiennego uśmiechu. Zadbaj z nami o swój piękny uśmiech.